29 stycznia 1946 roku powstało przedsiębiorstwo rybołówstwa dalekomorskiego Dalmor. Pierwsze statki Dalmoru, Elżbieta, Izabela, Marta i Castor, na którym podniesiono banderę 4 maja 1946 roku w Londynie, były darami UNRY. W szczytowym okresie Prosperity Dalmor zatrudniał około 7,5 tysiąca ludzi, dysponował 70 jednostkami, łowiąc rocznie blisko 300 tysięcy ton ryb na dalekich łowiskach u wybrzeży amerykańskich, afrykańskich, antarktycznych oraz pacyficznych. Do niedawna Dalmor posiadał jeszcze 3 trawlery przetwórnie. Na początku 2012 roku sprzedano ostatni z nich. Sukcesywnie wyprzedaje się także tereny, nabrzeża i budynki. Dziś Dalmor jest częścią grupy kapitałowej Polskiego Holdingu Nieruchomości.